Najnowsze wieści od frankowiczów z Francji i Węgier. Rekordowe zyski banków w pierwszych dwóch miesiącach 2022 roku. 5 milionów do zwrotu dla frankowicza bez ani jednej rozprawy. To wszystko w najnowszym odcinku Top 5 wiadomości ze świata frankowiczów. Zapraszam. Witam serdecznie w najnowszym odcinku na naszym kanale Nabici we Franki w top 5 najważniejszych wydarzeniach ostatnich dni. Przechodzimy do pierwszego newsa zza francuskiej granicy, gdzie frankowicze walczą w pozwie zbiorowym przeciwko bankowi BNP Paribas. No i co się okazuje, BNP Paribas przegrał sprawę dotyczącą francuskich frankowiczów. Jak donosi portal Puls Biznesu, BNP Paribas przegrał spór we francuskim Sądzie Najwyższym dotyczącym kredytów hipotecznych we frankach szwajcarskich. Sąd ten ogłosił, że największy francuski bank nie udzielił wystarczających informacji klientom o mechanizmie działania kredytu frankowego. Zdecydował także, że skargi frankowiczów nie uległy przedawnieniu. Moi drodzy, jest to w pełni spójne z tym, co również we francuskiej sprawie orzekł Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Francuskie sądy do tej pory orzekały, że sprawa przedawnia się po 5 latach od momentu wzięcia kredytu. Po wyroku TSUE w sprawie francuskiej właśnie z czerwca zeszłego roku, który wielokrotnie już omawiałem na moim kanale, termin ten nie może zacząć biec, czyli nie może zacząć się frankowiczowi przedawniać sprawa szybciej niż dowie się o tym, że ma nieuczciwe zapisy w umowie. Zatem sąd ten widać wydał, dobrze mówię, wyrok odnośnie unieważnień tych umów, ponieważ co? Ponieważ klienci nie zostali należycie poinformowani o mechanizmie, według jakiego działają te kredyty. Czy to nie brzmi podobnie do tego, co my przeżywamy w Polsce? Czy jest to, powiedz, przypadek? Czy to jest przypadek, że kredyty frankowe były w latach 80. w Australii, w latach 90. ubiegłego wieku były we Włoszech i na północy Europy, a w latach 2000 były w Polsce, na Węgrzech, we Francji, Hiszpanii, w Niemczech, Chorwacji, w Czechach, na Słowacji, nawet na Ukrainie, Białorusi. Czy to jest przypadek? Czy to jest przypadek, że cała Europa w 2000 latach została zalana tymi frankowymi kredytami? Czy to był przypadek, że nagle francuska, lokalne waluty, tutaj francuska, czyli euro wtedy, czy w Węgrzech, na Węgrzech, o których zaraz powiemy, forint węgierski, czy to jest przypadek, że te wszystkie waluty umacniały się w stosunku do franka w jednym momencie? Ta najstabilniejsza waluta świata nagle w jednym momencie w całej Europie osłabła do wszystkich lokalnych walut. Cóż za przypadek. Drugi news zresztą właśnie o tym mówi, to dotyczy węgierskich frankowiczów. Jak donosi portal RPPL. TSUE o frankach, ważniejsze prawo unijne niż wskazania Sądu Najwyższego. I tu podsumowanie tego wyroku mamy w tym pierwszym zdaniu. Uprawnienia sądu nie mogą wykraczać ponad to, czy poza to, co ściśle konieczne, by przywrócić równowagę kontraktową stron umowy kredytowej, chronić konsumenta przed bardzo szkodliwymi skutkami. Więc wcześniej już w sprawie węgierskiej TSUE mówił o tym, że nie stoi dyrektywa 93/13 na przeszkodzie temu, żeby sąd krajowy wprowadził, czy Sąd Najwyższy w danym kraju wprowadził, czy w ogóle, żeby kraj wprowadził jakiś przepis, który by rozwiązywał taki problem z wadliwymi umowami. Natomiast na pierwszym miejscu stoi ochrona konsumenta i trzeba przede wszystkim przywrócić taki stan rzeczy, jaki by miał miejsce, gdyby tego nieuczciwego zapisu nigdy w umowie nie było. Czyli tak jak mamy w polskich warunkach, na przykład odfrankowienia, czyli wykreślamy franka z umowy, a umowa pozostaje dalej bez zmian, czyli mamy kredyt złotówkowy oprocentowany o wskaźnik wcześniej LIBOR, a od 1 stycznia wskaźnik SARON. Niemniej oczywiście w Polsce to orzecznictwo poszło bardzo mocno w kierunku unieważnień tych umów, bo około 90 do 95% umów, które wygrywają, czyli wygrywają frankowicze, ale wygrywają unieważnienie swoich umów. Także ważna myśl, którą z tego newsa możemy zapamiętać, to że Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wskazał, że prawo unijne jest nad prawem krajowym. Łatwiej to zrozumieć na przykładzie pewnej metafory. Wszyscy mamy do czynienia, bez względu na to, w jakiej wielkości miasteczku czy mieście mieszkamy, z różnego rodzaju centrami handlowymi. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że centrum handlowe jest to miejsce, które jest zbiorem pewnego rodzaju punktów centrum handlu, prawda? Czyli są tam różne sklepy, różne marki, które mają swoje wewnętrzne regulaminy. I okej, mają prawo mieć regulaminy, ale, jest jedno małe ale. Te regulaminy sklepu w centrum handlowym nie mogą stać w konflikcie z ważniejszym regulaminem całego centrum handlowego. Podajmy przykład. Gdyby na przykład centrum handlowe, władze centrum handlowego zdecydowały, że jeśli chcesz mieć punkt, czyli chcesz handlować, korzystać z tego, że w tym centrum dużo ludzi przyjeżdża, są miejsca parkingowe, restauracje i tak dalej, czyli masz więcej klientów, masz dobrą lokalizację, czyli masz mnóstwo benefitów z bycia częścią centrum handlowego. To musisz przestrzegać naszego regulaminu i w naszym regulaminie, dajmy na to, mamy tak w centrum handlowym, że konsument może zwrócić towar w ciągu 3 miesięcy. O, abstrakcyjnie podaję abstrakcyjny przykład dla właśnie jasnego, kontrastowego pokazania. No jakiś sklep by nagle sobie przybrał zasadę, że on przyjmuje tylko zwrot towaru w 14 dni.
To niestety dla tego sklepu, ale regulamin tego centrum handlowego jest ważniejszy niż regulamin pojedynczego sklepu. Jeśli temu właścicielom tego sklepu nie pasują takie warunki, to nie muszą tam handlować, mogą przestać być członkami tego centrum handlowego. Bardzo podobnie wygląda to, jeśli chodzi o prawo unijne. Prawo unijne góruje nad prawami państw członkowskich w pewnych miejscach. Zostawia swobodę, żeby państwa członkowskie same decydowały, ale co do ogólnej ochrony konsumenta, to dyrektywa 93/13 góruje nad przepisami poszczególnych krajów. Kolejna bardzo dobra wiadomość dla nas, frankowiczów. Jak podaje portal Stockwatch, NBP podał informację, że zysk netto banków wzrósł o 97,4% rok do roku do 4,12 miliarda złotych za styczeń i luty 2022 roku. Gdzie ten lament, że banki poniosą tak kategoryczne straty na tych wszystkich roszczeniach frankowiczów, że sektor tego nie wytrzyma? Moi drodzy, banki jęczą. Banki jęczą, że sektor nie wytrzyma roszczeń frankowiczów, a jednocześnie odnotowują najwyższe wyniki finansowe w historii. To nie jest pierwszy raz, w którym banki jedno mówią, a co innego okazuje się rzeczywistością. Dla nas dlaczego jest to dobra informacja? Ponieważ bardzo dobrze banki, generujcie zyski, będziecie miały z czego płacić zwroty po unieważnieniach umów naszych klientów. Trzeci news to prawdziwa petarda. Wyobraźcie sobie sytuację, gdzie Frankowicz, jak doniósł na swoim Twitterze Kacper Jankowski, prezes Votum Robin Lawyers, Frankowicz, klient naszej grupy kapitałowej, wygrał w pierwszej na razie instancji, ale wygrał prawie 5 milionów złotych do zwrotu z Deutsche Bankiem. Mamy 2 132 467 w złotówkach i 625 tysięcy ponad franków, bo za czas, kiedy wpłacał franki, to ma do zwrotu franki, za czas, kiedy wpłacał złotówki, ma złotówki. Nawiasem mówiąc, to jest jedyny moment w historii tego kredytu, kiedy bank wypłaci klientowi franki. To ten moment, w którym bank będzie oddawał franki, które klient sam tam wcześniej wpłacił. Zobaczmy, prawie 5 milionów złotych, ale co zasługuje na uwagę w tym przypadku? Pomimo że ten news ukazał się 1 kwietnia, to osobiście upewniałem się w kancelarii, czy to nie jest prima aprilis. Nie, to nie było prima aprilis. 28 marca zapadł ten wyrok, po prostu dopiero wtedy dało się go zaobserwować w portalu orzeczeń sądowych. Natomiast co jest bardzo ważne, to ten wyrok Zapadł bez ani jednej rozprawy na postępowaniu niejawnym. Nie przesłuchano żadnej ze stron. Bank nie mógł poza odpowiedzią na pozew nic zrobić na swoją obronę. No i teraz zastanawiałem się tak później, siedząc sobie, jak ta wiadomość uderzyła w zeszły piątek, gruchnęła, można powiedzieć, jak to musiało wyglądać. I to jest absolutnie moja wyobraźnia, moja fantazja. Być może było to tak, nie wiemy, że sędzia usiadł, zobaczył kolejny już po miesiącach rozpatrywania takich spraw pozew, który dotyczył tego samego wzorca umowy, który już być może nieraz unieważniał. I może złapał się za głowę i mówi, no kiedy te banki pójdą po rozum do głowy i zaczną się z klientami dogadywać, rozwiązywać to bez sądu. Powtarzalna robota, powtarzalne procesy, powtarzalne zeznania świadków, powtarzalne argumenty na obronę banków, które nic nie dają, bo i tak 97% spraw, kiedy mamy do czynienia z konsumentem, kiedy nie były negocjowane warunki i nie był kredyt wykorzystany na cele związane z zarabianiem, zostają takie umowy unieważniane. No i czy ten sędzia czuł zniecierpliwienie, jakąś frustrację, że te sprawy są bardzo do siebie podobne? One nie są takie same, bo tylko u nas w grupie kapitałowej Votum podważamy 80 ponad 80 wzorców umownych, 14 chyba w tej chwili różnych banków, z ponad 100 wzorców umownych, które były w obiegu prawnym w tamtym czasie, ale te wzorce są w pewien sposób powtarzalne. No i teraz zobaczcie, no sędzia siedział być może nad tym wyrokiem i stwierdził, nie no dość, nie będę tu nawet robił całego tego przedstawienia, słuchania stron. Pach! Młotek i unieważnienie. Być może tak to wyglądało, tak sobie to wyobrażam, że sędzia musiał już poczuć zniecierpliwienie, no ale pewności nie ma, musielibyśmy zapytać samego sędziego. Tak czy inaczej, bardzo ważne jest to, że przy takiej kwocie plus odsetki, plus koszty zastępstwa procesowego, to w zasadzie można powiedzieć, że po uprawomocnieniu się takiego wyroku koszty obsługi tej sprawy praktycznie pokryje bank. No, gratulacje dla kancelarii, też gratulacje dla klienta, prawie 5 milionów złotych do zwrotu. Postanowiłem też, zanim przejdę do jeszcze jednej, albo może nie, najpierw pokażę Wam tą zmianę w prawie, która zachodzi już niedługo, zajdzie niedługo. Jak donosi portal prawo.pl, nowe zasady przedawnienia uderzą we frankowiczów mediację. Tytuł klikalny, clickbaitowy i oczywiście no po to też są te tytuły, sam takie też stosuję, po to, żebyście klikali, no bo przecież nie po to siedzę tu teraz przed tą kamerą i nagrywam materiały, robię research, żeby nikt tego nie oglądał. Wiadomo, że każdy twórca treści chce, żeby jego treści były czytane i oglądane, jest to jasna sprawa. Natomiast troszeczkę ten tytuł odbiega od tego, co faktycznie interesem frankowiczów, tych, którzy mówią dość, tych, którzy mówią nie, tych, którzy walczą z bankiem jest. Od końca czerwca zawezwanie do ugody, ale też mediacja będą jedynie zawieszały, a nie przerywały bieg terminu przedawnienia.
Zmiana ma pomóc w walce z nieuczciwymi windykatorami, ale jak oceniają prawnicy, uderzy w konsumentów, m.in. we frankowiczów. Banki zapewne zmienią taktykę i zamiast propozycji ugód zaczną od razu składać pozwy o zapłatę. Na atrakcyjności straci także mediacja. No to teraz kilka słów wyjaśnienia, o co w tym wszystkim chodzi. Otóż okazuje się, że na rynku windykacji, który to rynek był inicjatorem, czy też powodem tych zmian, na rynku windykacji bardzo popularne było to, że skupowały różnego rodzaju fundusze przedawnione długi, bo po 3 latach dług od instytucji względem, czy tam firmy względem konsumenta się przedawniał i teraz próbując przywrócić bieg terminu przedawnienia, czy go przerwać, no stosowano różne sztuczki typu uznanie długu przez telefon, typu propozycję rozłożenia na raty, którą wstępnie akceptował klient, zawezwania do prób ugodowych i tak dalej, i tak dalej. No i teraz termin przedawnienia działał tak, że sobie na przykład te 3 lata biegło od momentu tego zaistnienia długu, no i już było 2 lata i 11 miesięcy i tam 15 dni, za 2 tygodnie by się dług przedawnił. Dzwonił windykator, mówił, ale czy pani ma świadomość, tam upraszczając trochę proces, czy ma pani świadomość tego, że jest pani winna? No tak, wiem, że jestem winna. Pach, nagrana rozmowa, uznanie długu i zegarek jakby się resetował. Ja trochę upraszczam cały proces, żeby pokazać zasadę, jak to działało. I teraz zegar się resetował i stoper 3 lata biegną od tego momentu na nowo, albo w ogóle jak był przedawniony taki dług, to uznanie tego długu przewracało bieg terminu przedawnienia. No i teraz zobaczcie, ta zmiana ma na celu to, że jeżeli teraz takie działania, które trochę często były pozorne, nie tyle po to, żeby się dogadać ze stroną, co właśnie tylko zresetować zegar, to w tej chwili już nie będzie tak to działać. Czyli jak minie sobie te 2 lata, 11 miesięcy i 2 tygodnie i zostanie 2 tygodnie i taki windykator zawezwie do próby ugodowej, to ten stoper nie będzie się resetował, tylko będzie na nim kliknięta pauza. Pauza i jak zakończy się postępowanie ugodowe, to nie biegną 3 lata znowu od początku, tylko pozostałe 2 tygodnie i temat jest przedawniony. Bardzo dobra zmiana, która będzie chronić faktycznie przed nieuczciwymi windykatorami. Natomiast jak to się ma do frankowiczów? Ano ma się w ten sposób, że dzisiaj banki, część banków, na przykład PKO BP, o czym mówiłem wielokrotnie w swoich materiałach, nakłania do rozpoczęcia mediacji, ponieważ kliknięcie tam w portalu bankowym, że tak, jestem zainteresowany mediacjami, tak, podpisuję umowę o rozpoczęcie mediacji, przerywało bieg terminu przedawnienia i bank od nowa, od tego momentu ma 3 lata na dochodzenie swoich roszczeń o zwrot kapitału i potencjalne, choć wzięte całkowicie z kosmosu, wynagrodzenie za bezumowne korzystanie z kapitału. W tej chwili taki bank takim zawezwaniem do próby ugodowej, czy twoim kliknięciem, że chcesz rozpocząć mediację i podpisujesz umowę o rozpoczęcie mediacji, jedynie zapauzuje bieg terminu przedawnienia, a nie go przerwie i zresetuje zegar. Więc pod tym względem dla frankowiczów, którzy chcą walczyć, oczywiście jest to dobra wiadomość. Dla banków już gorsza.
Konsekwencja tego natomiast jest taka, że banki będą musiały inną drogę, inną strategię obrać i najprawdopodobniej obiorą strategię taką, że będą od razu wysyłać w trakcie postępowania o unieważnienie umowy ze strony frankowicza, będą wysyłać więcej kontrpozwów związanych z wezwaniem do zapłaty kapitału i wynagrodzenia za bezumowne korzystanie z niego w trakcie, kiedy umowa jeszcze jest ważna. Co jest z jednej strony dobrą i złą wiadomością. Złą wiadomością jest dla tych wszystkich, którzy niewystarczająco wnikliwie wybierają kancelarię. Dlaczego? Ponieważ jest to już w miarę zaczynające być masowym zjawiskiem zgłaszanie się do nas klientów, którzy mówią: moja kancelaria albo życzy sobie ode mnie dodatkowe 10, 20, 15 tysięcy złotych za poprowadzenie obrony przed roszczeniami banków, albo w ogóle kancelaria nie chce się tego podjąć. Albo sam Frankowicz mówi, patrząc na to, jak wygląda ostatnio w zeszłym tygodniu taka sytuacja, Frankowicz się zgłosił, mówi: ja nie chcę, żeby oni mnie bronili, wolę, żebyście wy mnie bronili. I teraz jest to tyle skomplikowane, że po prostu ciężko jest to wykonać, więc dlatego już na starcie trzeba dobrze wybrać kancelarię. I oczywiście macie tu link do kursu jak wybrać kancelarię, który nagrałem jakiś czas temu i o którym już wielokrotnie mówiłem. Możecie się zapisać, bezpłatny dostęp, odebrać i w godzinnym, dwóch nagraniach, które zajmują godzinę, dowiecie się wszystkich rzeczy, które według mnie osobiście powinniście wiedzieć, powinieneś wiedzieć, powinnaś wiedzieć, zanim wybierzesz kancelarię. Natomiast dla nas, dla naszych klientów ma to mniejsze znaczenie. Dlaczego? Ponieważ jak ogłaszałem chyba dokładnie 2 tygodnie temu w ostatnich wiadomościach, których prawdopodobnie mogłeś nie oglądać, ponieważ cały internet jest przytłoczony tym, co się dzieje za wschodnią granicą, więc wejdź na nasz kanał i zobacz tam wiadomości sprzed 2 tygodni, gdzie mówiłem o sytuacji, gdzie bank pozwał naszego klienta i przegrał na pierwszej rozprawie. Ale szczegółów tu Ci nie zdradzę. Wejdź na kanał, masz tu też link w karcie do tego nagrania ostatnich wiadomości, gdzie ten temat omawiałem. Poza tym, co mają nasi klienci, to mają ochronę przed roszczeniami banków o wynagrodzenie za bezumowne korzystanie z kapitału w cenie standardowego postępowania o unieważnienie tej umowy. Więc to jest absolutny Maybach na rynku, no ale więcej już o tym nie będę mówił. Jeżeli ktoś ma chęć, to zobaczcie ten kurs, o którym mówiłem. Natomiast postanowiłem podzielić się z Wami dzisiaj nowościami, które działy się w ostatnich 2 tygodniach, mianowicie 5 sytuacjami, gdzie mieliśmy prawomocne wyroki w czasie między 12 a 14 miesięcy od pozwania banku. I dlaczego uznałem, że jest to o tyle ważne wydarzenie, że te 5 wyroków, które pokażę Wam jeden po drugim, zajmują to 5. miejsce top 5, z top 5 najważniejszych wydarzeń. Ponieważ jest to pewien przełom i tak jak ta sprawa z 5 milionami, gdzie jest wygrana konsumenta Bez żadnej rozprawy. Można powiedzieć, że jest to jedna jaskółka, która wiosny nie czyni, ale może być to pierwszy przebiśnieg, który właśnie wiosnę zwiastuje. Tak też te 5 wyroków pokazuje, że niektóre sądy chyba faktycznie zaczynają mieć dość rozpatrywania tych spraw i coraz szybciej te wyroki zapadają. Zobaczmy, w jakich sądach, przeciwko jakim bankom, jakie orzeczenia zapadały. Zobaczmy, między 12 a 14 miesięcy prawomocny wyrok od złożenia pozwu. Petarda wiadomości uważam, bardzo ważne i nie mogłem pozwolić na to, żeby tego nie zaznaczyć. Jak donosi dyrektor Departamentu Prawnego Votum Robin Lawyers Dominik Pawlina na swoim Twitterze, prawomocna wygrana klienta Votum Robin Lawyers z Raiffeisen Bank International. Tak, tu mamy pozew pierwotny był przeciwko EFG Eurobank Ergasias. Pozew złożony 27 stycznia 2021. Umowa nieważna, sąd w Białymstoku Okręgowy trafia do sądu apelacyjnego w Białymstoku i 18 marca, czyli widzimy 14 miesięcy, no tutaj Dominik 14, nawet ja bym się skłócił, że mniej niż, nie, 14, 12 plus 2 to 14, zgadza się, zgadza się. 14 miesięcy i zasądzenie umowa nieważna, 94 tysiące plus koszty zastępstwa procesowego zasądzone dla naszego klienta. Sąd apelacyjny w Białymstoku. 14 miesięcy. Kolejny wyrok, również 14 miesięcy, wygrana Santander Bank Polska S.A. Pierwotna umowa to Kredyt Bank, umowa Extra Locum, również nieważna. Pozew złożono również 27 stycznia 2021 w Szczecinie i wyrok sądu apelacyjnego w moim rodzinnym Szczecinie, również umowa nieważna, również po 14 miesiącach od złożenia pozwu. Kolejny wyrok w 13 miesięcy przeciwko mBankowi, sąd apelacyjny w Gdańsku, również nieważność umowy. Mamy złożony pozew 23 lutego i wyrok prawomocny 25 marca, rok później. Petarda tempo, jeżeli chodzi o ten wyrok. Kolejny wyrok mamy prawomocna wygrana z PKO BP, również 13 miesięcy, sąd apelacyjny w Gdańsku, pierwotnie pozew złożony, umowa własny kont hipoteczny, więc dla wielu klientów PKO BP to właśnie, no właśnie, ale jaka umowa, własny kont hipoteczny. 3 marca złożony pozew i 30 marca, czyli niecałe 13 miesięcy później, unieważnienie umowy własny kont hipoteczny, sąd apelacyjny w Gdańsku. I piąty przykład, sąd apelacyjny we Wrocławiu, wcześniej w Legnicy sąd okręgowy, umowa BGŻ, obecnie BNP Paribas. Mamy umowę BGŻ, Pozew złożony 9 kwietnia 2021 roku i 12, nawet niecałe, bo 5 dni zabrakło do 12 miesięcy, czyli 11, ponad miesięcy, prawie 12. I sąd apelacyjny we Wrocławiu unieważnia umowę BGŻ, czyli mamy, zobaczcie, mamy Gdańsk, mamy Wrocław, mamy Szczecin, mamy Białystok, sądy apelacyjne, unieważnienie po 14 miesiącach, 13, 12 i mamy umowy PKO, BGŻ, mBank, Kredyt Bank i chyba to, i Polbank Raiffeisen, tak? Czyli 5 różnych banków w 4 różnych miastach Polski, 12 do 13 miesięcy. No, gratuluję tym naszym klientom, którzy mogą cieszyć się już z prawomocnej wygranej. To jest super tempo. Widać też, to jest bardzo ważne, o co często pytacie. Często niestety te pozwy złożone 2.18, 2.19 trwają dłużej. Dziś sprawy zakładane kończą się szybciej, dlatego że też rozłożenie po tych sądach jest dużo szersze, bo można dzisiaj pozywać ze względu na miejsce zamieszkania kredytobiorcy, a nie miejsce siedziby banku. I też sądy dzisiaj już rozpatrują szybciej te sprawy. Widać ewidentnie, ewidentnie przyspieszenie tutaj w tej materii. Dlatego jeżeli jeszcze nie zrobiłeś tego pierwszego kroku, zapisz się na rozmowę z ekspertem. Masz link zawsze pod tym wideo. Masz tutaj przycisk, który możesz kliknąć, umówić eksperta i sprawdzić, czy w Twojej umowie również można zacząć działać. Zobaczcie, to już coraz krócej trwa. I ostatnie ogłoszenie na koniec. Zobaczcie, dziękuję bardzo wszystkim widzom za już ponad 6000 subskrypcji na naszym kanale Nabici we Franki. To dla mnie również bardzo duże potwierdzenie tego, że chcecie, żeby te materiały robić, żeby nagrywać te wideo dla Was. Dlatego jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, a ponad 65% widzów nie subskrybuje kanału, musisz założyć konto na Gmailu po prostu, żeby mieć konto Google i móc zasubskrybować. Jak masz konto na Gmail, to się na nie zaloguj, kliknij to subskrybuj, kliknij dzwoneczek, dostaniesz wtedy powiadomienie, a my też dzięki temu będziemy mogli rozwijać kanał, docierać do coraz większej ilości osób. No i to też potwierdzenie, że jest sens, żeby nagrywać. Jeżeli to wideo Ci się podobało i było dla Ciebie przydatne, napisz komentarz poniżej, daj łapkę w górę i oczywiście udostępnij ten film na swoich social mediach, aby inni frankowicze, którzy również mają taki kredyt, jeszcze nie zaczęli działać, a może nawet jeszcze nie wiedzą, że mają nieuczciwe zapisy w umowie, mogli się o tym dowiedzieć. Dziękuję bardzo, z mojej strony to wszystko. Grzegorz Celeban.